Hej, czołem, cześć! Kolejny odcinek Zostań Gwiazdą. Tu już miałem info, że sobie nie zagram w tym spotkaniu. No więc symulujemy to, nie wiem czemu. Jaka była przyczyna, chyba daję sobie odpocząć wszystkim zawodnikom. No i prawidłowo. Jebać trenera, porażka 2-0. Haha, ale się wlazło ten rym. A teraz to już gromy ja. Ze Sieną. To się zagromy ten szpil.
Who's playing who in Serie A?
Widać, że zgapiali od Juventusu znaczek.
The league leaders, Catania, entertain 12th placed Udinese.
Nie, ty, wy. Nie ty, wy niedobrzy. Albo może nie zgapiali, nie wiem, który był pierwszy, może to Juventus zgapił. Chociaż mi to loto, mnie to nie interesuje, czemu my tam na tej pozycji gromy, na tej co nie lubię, fajna taktyka, lol, piramidka. Teraz tak, i ja dał właśnie tak w te pole karne dzisiaj. Ale ja jestem prawonożny i mnie to tak denerwuje ta strona, Jezu. Po drugiej stronie jakby to robił, to już byłaby bramka, a tu nie, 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 bo trener wie lepiej kaj wystawiać. Się ciulni sam w łeb. Bo on wygląda jak Vidal, ale to jest Isla.
Very powerfully such an athletic defender, and he's got the ball away.
Jo! Coś ty chciał. Pięknie! Gol! 1-0! On się kipnął o własne nogi, o własne sznurówki te, on się nie zawiązał butów. To już powinna być brameczka zaliczona.
Wonderful interception. Well, they've got the ball back.
Masz, Gabbiadini, biegnij, biegnij, przyjmij, źle przyjąłeś.
Situation on.
Co za człowiek.
Beginning to play out from the back.
Patrzcie, we dwóch będą mamy lecieć, a pa, tryt, jeden trik i dwóch zrobionych. Żartuję, a się nie zderzyli, ich nic nie bolało, te czołowe mieli i nic, czyściutko.
That's when you need a defender to show his class, and he's done just that.
Za to widzieć, jak auto czołowe też będzie czyściutko.
Paolucci. What a chance here.
Wchodzimy w pole karne, jak masełko. Strzel to, spalony.
Leads to this shot.
Ale chyba nie, spalony nie było, ale i tak nie trafił na bramkę.
Trying hard to get in front.
Brawo, Gabbiadini.
It's going well.
Gdyby nie bramkarz, taki procent nie byłby wysoki.
Oh, what a vital stop.
Chociaż w sumie bramkarz też jebie wszystko.
Here's the shot. Wonderful goal.
Subcio, brama, pięknie. Przegrywamy 1-0.
Oh, they have taken the lead here. That's amazing.
Och.
No stages now.
Dawaj, dawaj, leć. Zróbcie to sami, proszę.
Made through in the centre.
No, żeby był remis.
So dangerous.
No, kiedy?
Here's the shot.
Teraz. Pięknie.
It's an amazing game.
Kto? Giaccherini.
It's an amazing goal at an amazing time.
Lewoskrzydłowy. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
It's an equaliser for Juventus. They're level again.
Dawajcie cały...
Oh, what a response from the Italians.
Wow, ale tam był teleport. Ach, to zmieścił.
You have to hand it to him. What a lovely first touch that was.
Pięknie. Cudownie.
He had to get it spot on, and he did just that.
Remisik <laughs> udało się wywalczyć z przedostatnią drużyną Serie A.
And what about the finish? Accuracy, I'd say so.
Co za buraczki. Nie był to mój dobry mecz.
What about this is a draw, Alan?
W sumie w Juventusie to wydaje mi się, że ten transfer to był krok do tyłu w mojej karierze.
We've got the classified results waiting for you.
Chociaż nie możemy tak szybko mówić o tym, że to był nieudany transfer.
Our man is Mike West. Thanks, Martin and Alan.
Dopiero listopad, dopiero jestem 2,5 miesiąca w tym klubie.
Serie A, Catania 2, Udinese 1.
Gram spotkania oczywiście.
Dobra, teraz gramy z nimi, z Hanowerem.
Juventus 1, Siena 1, AC Milan 3, Bologna 1.
Wtedy Sobiech zadecydował o zwycięstwie, a dzisiaj może to ja będę decydował o tym, kto wygra.
Now let's see what effect that's had on the league standings.
Sobiech, w dup to zadecyduj o tym, o wyniku spotkania, nie?
That's a wonderful pass. Can he turn away from the challenge here?
Teraz Abdelau, Abdelau, Abdelau!
Here's a shot. Great. What a brilliant goal.
Teraz to on decyduje o tym, że Hanower 9-6 wygrywa to
For the underdogs.
It's a brilliant moment.
spotkanie.
What they've got to do is calm down now and settle and make sure they don't give away anything silly.
Jebać, jebać, jebać sędziego. Super cieszynek.
What a wonderful goal.
Podoba mi się.
He went
Around the man on the ball.
Gol, gol, gol.
He's gone for goal.
Kurwa, gol.
He's made it.
Jest.
And there it is. Late on. And it is the equaliser.
Gabbiadini. Nie tak łatwo. <laughs> Czy w każdym dzisiaj spotkaniu będę wyrównywał
It's an equaliser for Juventus. They're level again.
What a response to the Italians.
w końcówce?
But it was a good effort, and I think it was a good save.
Czy <laughs> nie damy się nacieszyć przeciwnej drużynie zwycięstwem?
There was nothing about it. The only criticism the keeper will have, is he didn't away out of the race.
Nie, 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 nie. Zaś Gabbiadini gol, ale gdyby nie, to by nie wpadła brama w ogóle.
Level pegging again.
Coś tam mnie na koniec skurcz jakiś chycił.
Very close game. Neither side could really get themselves on top for long enough.
2 na 2, 77% ten, no coraz lepiej, coraz lepiej.
Both sides did have the chances, Martin, but
Ale wykonałem dużo sporej roboty przy bramce. Coś tak patrzę, patrzę.
And now we hand over to Mike West in the studio.
To chyba nie wyjdziemy z grupy Ligi Miszków. Taki Hanower nas niszczy.
Thanks, Martin and Al.
Remis, zwycięstwo. W naszym pojedynku to aż 4 punkty zdobyli. Powołanie do kraju Polska.
Who's playing who in Serie A?
Zaś będziemy debiutować.
While second-placed Inter visit 15th-placed Roma.
A, gromy spotkanie z Parmą. Tam gro Babiany. Ja, gro tam. Ja, najszybszy zawodnik. To będzie super pojedynek z nim. No, zaś na prawym ataku grom, super deszcz, pięknie. Nic tylko całować stopy trenera.
Getting into attacking positions here, Juventus.
Ładnie, ładnie. Wchodzimy tam. Wchodzimy tam. Jest gol!
For goal!
Ajajaj.
The goalkeeper comes out
Czemu? Kiedyś to zawsze wszystko właziło, a teraz co? Wyższy poziom rozgrywki czy jaki grzyb?
That's why you try to get the very best between the sticks, and this
Kiedyś to no tak, pyk się jebało, dribbling. A teraz takie problemy, po piłka lekarsko przy nodze. Co ja mam z tym zrobić? A może trikiem jakimś? Pięknie. Wchodzę w pole karne, uderzam.
drives for big hit at it, but
Nie, nie, zero techniki. Piłka się nie klei.
it was off the radar.
Spójrzmy, kiedyś zawsze pyk jebo, cupka jeszcze czasami trafiało się i zawsze gol był. Teraz to nie, nie te czasy.
Samoa. Now Juventus with a chance!
Jest! O, ależ mnie sfaulował, przyblokował w ostatniej chwili.
Very easy for the keeper to collect.
Synek. Chodź tu, porachujemy się w inny sposób.
Now Juventus.
O!
Good pass.
Piłka dochodzi. Piłka wchodzi w pole karne.
Seen the chance. It's another shot for the team.
What the fuck w ogóle?
Not one that worked the goalkeeper.
What the fuck?
Yeah, and I'm not sure he caught it properly as well as he would have liked there.
Zero podkręcenia, nic, jeszcze nie tą częścią stopy, w ogóle, what the fuck?
Movement in the dugout. Going to get a change here.
Gol!
Here's the shot. And he's put it away beautifully.
Zbawiony.
He certainly wasn't fazed by the pressure he was under.
Piłka z serca aż mi spadła.
And he has scored a wonderful goal here.
O, w końcu, no jakoś to wpadło.
That's joy to watch that, Martin, the way he took control of that ball in the crowded penalty area.
Nareszcie, hopie, tyle czekać, nie?
Behind for a corner.
Dawaj mi tu nagłówka.
On the front foot again, the team that's leading by a goal.
Znowu nie wydupił bramy sklepy. Dawaj mi to na łeb! Nie słuchaj go, nie podawaj blisko. Dawaj mi to na łeb! On to wydupi poza tym. Ja wiedział, no paki ciul, nie? Typowy debil.
Work out the corner for the attacking team.
Zero myślenia. Bo on miał dylemat, podać wciepnąć mi, czy podać koledze, który podbiegł blisko.
And looking at my watch, 4 minutes left.
To a, wydupia to!
Mano Akaka.
W mojej skuteczności...
Well, they've got the lot. They've got...
Czekaj, czekaj, muszę się zastanowić, co powiedzieć.
And it's time for the results now from the other matches.
Chyba troszkę jestem zawiedziony tą moją skutecznością. I wydaje mi się, że tutaj tkwi problem. Tutaj tkwi problem. Nie to. Wybierz buty. Mam nadzieję, że to pomoże. Zobaczymy, czy zagramy z Lazio. Ja? Gromy? No tam nie widział, czy gromy. Ja, gromy, fajnie.
Let's look ahead to the next round of fixtures.
Ekstra. To ciekawe, czy to był właściwy...
Coppa Nazionale.
O, zmiana butów i lepsza pozycja!
Lazio, Juventus.
To rozumiem.
Looking
Lazio in our game today against Juventus.
No, spuścił go z oka i od razu. Golasso.
And great
O, broni to! Dobitaka!
after the save.
Jezus!
Takes the shot off.
Źle obliczył pan z dziewiętnastką tor lotu piłki. Candreva w 5. minucie wdupia nam bramkę 1-0.
Hoping that one of his teammates might have got to that loose ball first.
Świetnie chłopacy. Tak trzymać dalej. Piękna gra w obronie, a to jest w końcu Lazio Rzym.
The reaction from the defenders, as simple as that.
A chyba wydaje mi się, że to są koksy. Ja, bo wtedy mi ten Hernanes zabrał wieczór. Ja, dobra, to my z nimi przegromy dzisiaj.
There's a goal that put Lazio into the
Kurde bele. <laughs> Ty się pierdolny 19 czy tam 18. Chuj mnie to boli, nie?
everything.
2-0.
Beautifully.
Pięknie. Wy się są śmieszni, kurwa. Takie słabizny w tym obronie.
Good.
Ja.
Took a quick look before taking the ball way.
Akrobaci pajace normalnie.
The wonderful touch. As for the
Dawaj, kończ to wcześniej, bo już mnie to nudzi, nie? Czerwono! Pyk! Z zaskoczenia!
By down on the touchline, suggest what they thought about that red card.
Ja to wiedział. Home mnie chciał zaskoczyć, a ja to widział i wiedział. Wcześniej kończymy spotkanie z Lazio.
Bring us up to date.
I have to say, the manager's face is as red as that card.
Ha, ha, ha. Ja, i teraz już szybko zmiana. A po co ty robisz zmianę?
Furious, and has told the fourth official so.
Jak po chuj jest dwóch napastników?
Thanks for that news, Jeff.
Po nic, lepiej ta obrona zmienić. Ciul. Zgraliśmy go do 45 minuty i przegraliśmy 2-0. A tu co się stało? Ja pizgam. Haha. Co się stało w ogóle? Dobra, odpadliśmy już z Copa Nazionale, prawidłowo.
Ready and waiting for you now, the classified results from elsewhere.
Ja wiem, że zbyt wiele kartek. Ślicznie. Haha, zaś, że nic nie zrobił. Świetnie. Albo to jest krok w tył, albo po prostu ta liga jest po prostu taka ciężka, że nie potrafię sobie w niej poradzić. A my tu gromy mecz, a towarzyski to się możecie wiesz co z towarzyskimi robić. Pomacać mnie po jajkach. To o tym myślał o meczach towarzyskich reprezentacji. Dobra, czekaj chłopcy, spokojnie, no. I tu jeszcze trzeba posymulować sobie z AS Romą, ponieważ zbyt wiele żółtych kartek, czy tam czerwono, żem dostał. Ciekawe, jak im pójdzie beze mnie. Czy będę zaskoczony, czy Juventus wygra? <laughs> Jak ja bym był na boisku, to by my przegrali. Na pewno tak by było. A tu 5-0, proszę, proszę. Tu też do mi odpocząć, czy... Nie, tu już gromy, ale to dopiero w następnym odcinku sobie zagramy. Lecz jeszcze rzucimy sobie okiem, jak mi to tam idzie. To Liga Miszków gromy, nie? Jak się nie myla. Kaje ten Juventus.
Do those results mean to the league table?
Uhuhuhu. Dwa mecze do końca, a wszyscy po 7 punktów.
At the top of the table, we have new leaders in Inter with 28 points.
Podobnie jak z Man City w karierze.
In second, the former leaders, Catania with 26 points.
No cóż. Buty nie pomogły, nic nie pomaga, po prostu ciężka liga.
In third, rising up the table are Genoa with 25 points.
Ja po prostu jestem takim chudzinką.
In fourth, climbing the table are Juventus with 25 points.
Ja lubię dużo biegać, a tu siłowo, trzeba twardo stać na nogach, wszyscy mnie przepychają.
In fifth, moving down are Chievo Verona with 25 points.
Zero tego, zero tamtego. Ale trudno, ja tu przybyłem, żeby zwyciężyć.
In sixth, AC Milan with 24 points.
I to zrobię, dokonam tego z tym zespołem, ponieważ
In seventh, rising up the table are Palermo with 22 points.
jestem od zadań specjalnych i wszystko muszą ze mną wygrywać.
Bottom of the table and falling are Siena with 10 points. And then moving up the table, second bottom, Cagliari with 10 points.
Nie przyjechałem tutaj na marne do tego kraju, do tego klubu, aby się tutaj zmarnować, aby zmarnować ten klub. Nie, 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 trzeba zapomnieć o tym.
Third bottom, Parma with 10 points. Fourth bottom, moving down, are Torino with 11 points.
Trzeba myśleć tylko o jednym, o zwycięstwie. Ale to dopiero <laughs> następnego odcinka, jeszcze się tutaj klimatyzuję w tym klubie.
Fifth the table are Bologna with 11 points.
O ja, nic się nie działo zbyt wiele. Nie smutajcie się. <laughs> W następnym odcinku poprawię swoją grę, bo coś ostatnio kiepsko mi idzie. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was, miłego dnia, trzymajcie się, cześć.